Od 2 miesięcy testujemy Orkana w naszym gospodarstwie. No, po pierwsze do koszenia poplonów, po drugie właśnie do koszenia masy zielonej i różnej innej masy, którą chcemy rozdrobnić trochę jak mulczerem i zostawić na polu. A ponadto próbowaliśmy już z łęcinami, no ale tutaj nasz ciapek niestety okazał się zbyt słaby do tego przedsięwzięcia. Z gryką sobie poradził, z zieleniną sobie poradził, a z łęcinami nie był wystarczająco mocny i sztywny, żeby ładnie można było je wziąć, ale na pewno ciągnik o wyższej mocy, typu nawet 60, bez problemu dałby radę. Pole gryki zostało skoszone bardzo ładnie. Zobaczymy, czy gryka odbije w przyszłym roku. Taki był cel. No, nawóz zielony jest, to na pewno widać, więc pójdą na to mikroorganizmy i chodzi o to, żeby właśnie przykryć tą masą całą ziemię i żeby teraz przez jesień i początek wiosny to się nam pięknie rozłożyło, żeby mikroorganizmy zadziałały i żebyśmy mieli zdrowsze, czystsze i żyźniejsze pole. I myślę, że to jedna z głównych zalet Orkana. Bardzo mały napęd i siła no nie przeszkadzała w tym, żeby jak widać te pole całe skosić i rozdrobnić całą tą naszą zielonkę. Sprawnie bardzo to szło. No, swoje cele wykonał, małe zapotrzebowanie na moc. No, jedyna rzecz, że troszeczkę zabawy jest przy montażu i demontażu, czyli żeby nim bezpiecznie wyjechać z pola na drogę i potem z powrotem, no to musimy go rozkładać, co wymaga większego zaangażowania i to na pewno coś, nad czym trzeba by było popracować. Samo działanie no, jest bardzo prosty, intuicyjny, jest kwestia tylko opuszczania i regulacji obrotów, które reguluje się mocą, więc tu nic takiego wielkiego się nie wydarzyło, no, nic nas nie zaskoczyło, robotę swoją zrobił, więc myślę, że bardzo na plus i myślę, że przy tym, co chcemy robić, będzie to bardzo ważna i przydatna maszyna.